No witam, witam.
Oszczekany został.
Witam serdecznie.
Cześć.
Żółwik, siema.
Żółwik.
Gość, ale action będzie robione.
Wilku jest na goleniach?
Tak, jedziemy właśnie do niego. E, badamy temat i lecimy w tę w trasę.
Dobra. No to pakujemy się.
Pakuj się.
Lecimy.
Dur.
Dobra, kurde, w końcu, ja pierdykam.
No.
Mega długo czekałem na was.
No, ja tak samo, człowiek. Dobra, spoko. My jesteśmy już pod Wiktora chałupą. No, no. No to co, prosto. Jakbym z barką jechał, to może i by poszło prosto.
Ej, zrobię
Załapało się.
Siemanko, fajne wdzianko.
Siemaneczko.
Cześć Reczyn, cześć!
Witam serdecznie. Ten jaki toboły wziął pany.
Lecimy. Ty, ej, wiecie co? Bo ja tą krótkofalówkę wziąłem, a u Wiktora krótkofalówkę, to se dam ci go samochód.
Janek. Dwa.
Siema, kurwa, złoty.
Siemaneczko.
Ja się kurwa ci zrobiłem, a ten nie, ten pierdolnie se kurwa. Tu. Pierdolę.
Co ty się tak obraziłeś?
Pierdolę.
Szarik jeszcze zdejmij mi kurteczkę. I patrzę się na jakiekolwiek dwa znaki, które ci pierwsze rzucą w oczy.
Synchronizują zegarki. Dziady. Dziady.
Mieszkać w górach, buty na feather falling zrobić, człowieku, lecimy.
<laughs> Serio i ogień. Lack of the e, morskie oko i czek.
Lack of the sea. Yo, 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 man. Lecimy tutaj, że tak powiem.
Nie.
Wjeżdżamy na Zakopane.
Jakiś N P C.
Najważniejsze, że odśnieżone właśnie.
Aha. Ten jest tak niski, że odśnieży.
Co jest? Ekipa to nosi.
Żeby żeśmy dojechali, chyba to jest cud.
Udało się dojechać.
Ogólnie to jak są odleżyny, nie? To ja mam odsiedzyny, kurwa.
Tak, ty to masz rzeczy.
Ej, ej, kurwa, to wygląda fajnie. Chłopie.
Wiecie, gdzie jest łóżko nawet?
Ty żartujesz?
Masz pokój i nad pokojem jest żartujesz.
Ty żartujesz?
Wsunięte, tak.
Ej, dobra, pokaż tą pryczę.
Dobra.
Bo tam sobie teren.
Schody są takie małe. Ej, co?
Ej, yo.
Ej, jakie to jest mocne, ty.
Ej, dobra. Zajebiście. Dobra, wypuśćcie mnie stąd.
No właśnie mnie też chcą wyjść.
Idę zwiedzić domek.
Co?
Jak może być pod Siemano.
Siemano!
Siemano, widzowie.
No, fajnie. A tutaj co jest?
A tutaj co jest?
To jest Michała Janity, tak mi się wydaje.
Eee, eee. Nie no fajnie, bardzo ładnie, nie?
Zajebiście. Ej, szczerze mówiąc, bardzo ładny domek to jest.
Bardzo ładny domek, no.
Swojego standardu.
Ziomek, ziomek!
Tutaj jak w Maybachu.
To szybciej musisz iść. Leć. Jeszcze kamerzysta leci. O ty. O ty.
No i luks robota.
Okej. Uwaga. Oh shit.
No.
W D?
W D, W D.
O, no i to
Wychodzicie dzisiaj, czy dzisiaj jeszcze nie?
Nie, już nie dźwigajmy.
Siemanko! Piątkowy, już nie taki poranku.
Poranku krzyży.
To jest yy, wyżel, tak?
No właśnie nie, to raczej nie jest wyżej.
Ale wygląda jak myśliwski bardzo.
Tak, wygląda bardzo na pewno.
To jest. Słyszałeś? Ty, w kamerze słyszałeś? No.
Cześć.
Słyszałeś?
Wiemy gdzie iść?
Tak, no jasne, że tak, stary, przecież byłem tu kurwa piętnaście razy. piętnaście razy tu byłem.
Pierwszy raz na trzeźwo.
Tak. Człowieku, wszystko. Tu zaraz będziesz miał taki plac do ćwiczeń. O, jesteśmy.
Aha.
Akurat. Dalej będą góry też. Są góry, są góry.
Ej, są, są, są. Ej, zna się, zna się.
No człowieku, ja tu byłem nie raz, no że tak powiem, nie?
Wojna, wojna.
Dobra to.
Ale ciężko się tu chodzi. Ziomek. Ziomek.
Mam nic. Może chociaż trochę tu kurwa skleić.
Kurwa wysoko. Lecimy. My tu, kurde, zrobiliśmy postój, bo jest dość wysoko. Mamy tam jeszcze niedaleko, ale ciężka nawet droga tędy. Bo jest taka ścieżka, ścieżunia taka. I trochę nawet czasem ślisko jest. I super. A tu jest kula śnieżna robiona. Kula śnieżna. Lecimy. Bałwan, bałwan. W sumie po co bałwan robi bałwana? <laughs> Update vlogowy. Jesteśmy koło tego domku, który był tam wcześniej. Co wam pokazywałem, nie? Idziemy, kurczę, taką drogą, która nie jest zbyt chyba właściwa. Ale kto by się tym zastanawiał, jak tu zero oporu jest. O, tam jest oliwka. Tak zwany zero oporu. Co? Idziemy tam do tej wieży. Do tej wieży.
Prąd, woda i...
Ale tutaj spoko się idzie, kurwa. Tam było przejebane. Tutaj to jest szef.
Patrzcie widzowie, zaczęło sypać śniegiem, bo weszliśmy na ten chunk akurat i tam pogoda się zmieniła. No, tu idą zmęczeni turyści. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dzień dobry.
A jak?
Jedzie jakiś skurczybyk, który będzie chciał nas ochlapać, ale mam kamerę i od razu jest zgłaszany. Fajnie, fajnie.
Ciekawe, czy to Kangoo ma cztery na cztery. Albo to szczura, tłuczonego pałą. <laughs> Tu jak wkomponowali drzewo, ty.
Skitu. No to zobaczymy.
No i czoło. No i teraz to już.
Zawsze mówię, kuźwa, może w końcu doczekam tego dnia, że w końcu pojedziemy tym samym torem.
Kuźwa, znowu nie.
Giewan, bo już idziemy, kurwa, idziemy.
Jesteśmy już prawie na miejscu, widzowie. Ło, a co to jest?
Nie no, są, są. Wow, płatna ławka?
Może podgrzewana to jest.
Nie, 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 to jest ławka dedykowana Janowi Kasprowiczowi.
Aby odsłuchać na... Ko kurde.
To podgrzewana dupa?
Nie, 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 też tak myślałem, ale też, żeby odsłuchać coś z tego.
Tak.
A to chyba nie działa, wiesz?
Możliwe.
Latarnię po.
<laughs> Kurwa.
Żegnam. Adios.
Siemaneczko. To samo, to samo miejsce co wcześniej.
Jeszcze zdążyło się załapać na parę winki i znowu Co jeszcze raz?
Wróciliśmy cali, zdrowi, w jednym kawałku. Więc no, trzymajcie się. Siema. Yy, tata, siemanko, z tej strony Reczyn. Właśnie wróciliśmy z, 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 tak, z Zakopanego. A tak na serio właśnie yy, mija drugi miesiąc od <laughs> wycieczki i chciałem wam powiedzieć trochę o tej wycieczce, ponieważ vlog jest niekompletny, a przy okazji spadł śnieg, przy okazji spadł śnieg i można nagrać coś w podobnym klimacie. No i tak, tak w ogóle, pierwszy kwiecień, spadł śnieg. To, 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 to już tak na marginesie, ale <laughs> to jest też mocne w sumie, <laughs> jakby się zastanowić. Czemu muszę sobie dokończyć vloga? Ała, jak ręka mnie boli. Ponieważ mało nagrywałem i za to przepraszam, że jest mało klipów. Tak naprawdę, tak naprawdę końcówka bardzo szybko mija, ponieważ no po prostu mało jest na, nagrane z podróży powrotnej i tam ogólnie yy, mało jest mówione, wiecie, gdzie idziemy i te sprawy. No miałem tą kamerę ze sobą, ale no nie myślałem o tym, żeby nagrywać po prostu. Jakoś kiedyś, jak miałem GoPro, jak pamiętają starzy widzowie, starzy widzowie mojego kanału, jak pamiętają, jak sobie na GoPro cisnąłem, było łatwiej, ponieważ GoPro jest takie w rękę i możesz sobie schować ją, schować sobie tą kamerkę do kieszonki, do kieszonki i zwyczajnie sobie chodzić z nią. Wiecie, jak się dzieje coś fajnego, odpalasz, trwa to, nie wiem, dwie sekundy i nagrywasz. Także ta, także ta. Ogólnie y, wycieczka totalnie na plus. Minęła bezproblemowo. Nie wiem, nie wiem jak. Nie wiem, po prostu to jest niemożliwe. Zawsze jest jakiś problem, wiecie, zawsze to jest tak normalne, nie wiem. Nawet taki najdrobniejszy, że, że ktoś zapomniał czegoś, nie? Naprawdę, chłopie, nic się po prostu <laughs> nie wydarzyło złego po prostu na tej wycieczce. Najfajniejsze były poranki. Wiadomo, wiadomo, ja najbardziej lubię poranki, kiedy wszyscy są tacy zamuleni, a ja wtedy mi się odpala klapka i tak, i lecimy, kurwa, i lecimy tam, wiecie, trolujemy wszystkich. Wstajecie sobie wszyscy razem ekipą, robicie sobie śniadanie wspólne, Siądziecie sobie przy telewizji, oglądacie trzynasty posterunek. Powiem wam, że naprawdę niesamowite i będę wspominał najbardziej chyba te poranki takie. Jeszcze y, y, wytłumaczenie a propos Gubałówki, bo my byliśmy na Gubałówce tylko. A z tego względu, ponieważ lutego, y, jedenastego my chyba, nie wiem którego tam, na początku lutego my byliśmy, było zagrożenie lawinami trzeciego stopnia. O, sypie się właśnie. Trzeciego stopnia zagrożenia lawinowego. I dlatego nie chodziliśmy nigdzie dalej. Po prostu sobie z buta na Gubałówkę bez oporu wleźliśmy. <laughs> Wleźliśmy, jak się kurwa wiesz o co chodzi. Ta, ta. <laughs> Także tego. No i wiecie, no, kurde, co mam więcej mówić, nie? Zostawicie lajka, subskrypcję, komentarz na górę i... I do następnego razu, do następnego vlogu, do następnych pioseneczek. Trzymajcie się, do usłyszenia. Siemanko, z tej strony Reych. To nie koniec. Trzymajcie się, do zobaczenia. Yo!